Cześć, tu Mruk, witam w tutorialu do kostki Floppy Ghost. Kostka ma 5 boków, jest pięcioboczna, czyli ma ścianę bardziej podobną do Megaminxa. W porównaniu do tej kostki jest po prostu inna. Ani trudniejsza, ani łatwiejsza, po prostu inna. Nie ma takich ruchów jak w tej kostce, nie ma czegoś takiego, dlatego że tutaj, gdybyśmy chcieli dalej obracać, musimy to zrobić na siłę. Ustawienie boków blokuje kolejne ruchy. Trzeba sobie radzić tylko obrotami o 180 stopni. Nie można wymusić jakiegoś pojedynczego obrotu, tak jak można to zrobić w tej floppy 1 na 3 i na 3, czego ja akurat nie robię, ale można tam to zrobić. Dobrze, kostka pomieszana i zaczynam układać. Najpierw szukam dwóch elementów, które są obok siebie i pasują do siebie. Te dwa do siebie pasują i one są już dobrze ustawione, ale żeby nie było tak prosto, to ten powinien pasować tutaj. To może go wstawię tu, czyli zabieram go na bok, wstawiam i wcale nie wiem, czy on tutaj powinien być. Wcale niekoniecznie. A może powinien, tylko inaczej ustawiony. Objadę nim kółko i dopiero go wstawię. Teraz jest dobrze wstawiony tutaj. Chciałem zacząć od tego, natomiast ułożyło mi się tutaj cały rządek, ale jeden po drugim trzeba wstawiać te elementy, a na ostatnich dwóch może pojawić się jakiś problem. Jeżeli te trzy są dobrze ustawione, bo kostka układa się w kwadrat, to ta krawędź pewnie powinna być w taki sposób ustawiona i ta w taki, bo one tworzą zarys tego kwadratu. Natomiast jeżeli tak, to ten element pewnie powinien być tu, ten tutaj, a ten tutaj, tylko że inaczej obrócony. Spróbuję wstawić przynajmniej ten. Zabieram go stąd, podstawiam mu miejsce, wstawiam go i jadę nim na miejsce.
I to chyba nie jest tak, jak powinno być. Czyli prawdopodobnie jednak ten powinien być tutaj. Odstawiam go, wstawiam go i teraz jest dobrze. Natomiast tutaj one obydwa są prawdopodobnie na swoich miejscach, natomiast są źle obrócone. Powinny być obrócone o 180 stopni i wtedy by pasowały, bo w ten sposób nie pasują do kostki. Żeby ten wstawić tutaj, to podjeżdżam po niego najpierw tym elementem, wstawiam go i wracam. On będzie już tutaj pasował, natomiast ten dokonał małego obrotu, ale to powinno wystarczyć, żeby kostka była ułożona pod warunkiem, że mi się nie zatnie. Podstawiam mu miejsce i wstawiam ten podłużny i kostka ułożona, czyli tak naprawdę jedyny trudny element w tej kostce to dwa źle obrócone narożniki, bo to chyba narożniki będą, to będą krawędzie, te, które się stykają ze środkiem. Żeby je obrócić, to trzeba jednym z nich pojechać po drugi, wstawić go i pojechać z powrotem dookoła kostki. Tu się robi trochę bałaganu, ale tutaj dwa inne są teraz źle obrócone, ale w ten sposób można te dwa narożniki obrócić. Cała reszta kostki jest ułożona, tylko te dwa narożniki są obrócone o 180 stopni, czyli podjechać, wstawić, odjechać z powrotem. I tu już pojawia się trójcykl, którym można kostkę ułożyć do końca, czyli podstawić miejsce dla tego, odstawić go, wstawić ten i kostka ułożona. I te dwa zamienione, obrócone narożniki to chyba jedyna trudność w tej kostce. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.